Here we are, Panau Islands, Southeast Asia's best-kept secret.
It's agency territory, right? U.S. friendly.
Not anymore. And that's why we're here.
Someone not dancing to Uncle Sam's tune?
The old president was assassinated by the new president, Pandak Panay, his son. And he won't pick up the phone.
He doesn't sound much like a people person.
Right. He's attempting to eliminate all opposition. Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared.
So, what? He's gone dark before.
Not like this. Worst case scenario, he's gone rogue.
So what's in it for him?
I don't know, Rico. But if he has turned, you gotta take him out.
That's a bitter pill, Kane. Sheldon taught me everything I know.
Which is why you're here. You know his M.O.
I can't argue with that.
We gathered all available intel onto these memory cards. Marshall here will download them onto your PDA. Damn it! That's incendiary stuff on those cards. They fall into the wrong hands, it's gonna be one hell of a firestorm back in Washington. Ugh.
Whoa! The natives are restless!
Someone doesn't like us.
Panauan military. I recognize the flag. We sold them those guns. Get back from there!
Oh, ah! Oh, hell. I was running out of ammo anyway. Don't wait up!
Witam w pierwszym odcinku serii Just Cause 2. W tej serii zajmiemy się tą oto grą. Jak widzicie, taki lekki komentarz do poprzedniej scenki.
Marshall's is dead, but he's still got your PDA. Catch up with him before he crashes into the ground.
Tak, komentarzem poprzedniej scenki. Dlaczego to zawsze murzyn musi wypaść? No, jak widzimy, gra od razu pokazuje nam super efekty, tak żeby nas zachęcić. Zabieramy swój palmtop i lecimy dalej, zostawiając murzyna na pewną śmierć. No tak, bo po co nam murzyn?
Damn memory cards are sprinkled like confetti all over the place. Good thing they've got tracers. Land outside of that base.
Oczywiście bez obrazy dla czarnoskórych, ale to po prostu nie wiem dlaczego w większości gier tak jest.
W większości gier jest po prostu stosowanie takie coś. Stosowane takie coś. A tu pokażę wam fajną prawidłowość. Ten gościu ma nieograniczoną ilość spadochronów. To jest jakiś Uber Pro. No, nie mogę zrzucić na razie fajnej rzeczy. Jak widzicie, tu na ręku mam takie coś śmieszne, się to nazywa chwytak. Okej. Krótki cutscene. A, pali nam się spadochron. Nie, co my zrobimy? Tak. I ulubiona przez twórców gier poza.
Big guns for such a small island.
Dokładnie, Panau jest małą wyspą. I rozpoczyna się nasza pierwsza misja. Witamy w Panau.
There are 5 remaining memory cards, all full of compromising intel. You better haul ass before the locals get their hands on them. Use your grappling hook to get inside the base.
Okej, to się nazywa tak zwana proca.
Take that guard out.
Nazywa się to tak właśnie, to była taka proca, że puszczamy chwytak i klikamy spację, aby otworzyć spadochron. Tak, pomaga nam to przemieszczać się szybciej i sami powiecie, że efektowniej. Efektowniejsze są przejścia robione w taki sposób niż na przykład po prostu w ten sposób. Ok, to mamy pierwszą kartę pamięci.
Okay. Look out! Incoming hostiles!
Chwytak daje nam również inne możliwości, takie jak na przykład chwytanie beczek. Niech podejdą sobie bliżej.
Good job.
Ok.
You need to find a gun, Rico.
Dosyć często będę wykorzystywał tak zwaną procę, żeby po prostu przemieszczać się szybciej. I tu mamy pierwszych wrogów, do których strzelamy.
I've got a lock on another memory card.
Ok, dostał w głowę. Zbierzemy sobie ich broń. Przytrzymamy sobie E.
That'll come in handy.
I mamy dwie bronie. Jak tu nam podpowiada? Kliknij, przytrzymajmy klawisz 2, żeby mieć dwie bronie. Ok. Dwie bronie są niezwykle przydatne. Z tego względu, że strzelamy najpierw pierwszą, później drugą. I przez dłuższy czas możemy mieć otwarty ogień. Przez dłuższy czas możemy po prostu To fajnie się zaraz wybuchnie, powinno przynajmniej. O, dokładnie. Dobra, co tu mamy? Tu mamy kolejną kartę pamięci. Zasiadamy do działka. I tyle.
Incoming hostile chopper.
Przyznam się wam, że tą misję przeszedłem, ale ze względów jakościowych muszę nagrać ją jeszcze raz.
Use the flak cannon.
Okej, teraz sobie tak zwany sabotaż robimy. Polecam rozwalać wszystkie tego typu budowle,
There's another memory card up on that cliff base.
gdyż za każde dostajemy pieniądze, a jest to nam potrzebne. Dobra. Trochę tego tutaj jest do rozwalenia, ale warto poświęcić tą chwilkę czasu, aby po prostu zebrać te pieniądze, które jak wiecie w każdej grze pieniądze są potrzebne. Nie wiem jak dużą rolę odgrywają pieniądze w tej grze, ale no, domyślam się, że sporą. O, tam coś, a to jest to działko. Domyślam się, że sporą rolę odgrywają pieniądze w tej grze. Czekajcie, sprawdzę czas. Już tyle nagrywamy. Zaraz będzie trzeba kończyć odcinek. Dobrze. No okej, to już wiem, jak skończymy ten odcinek. Wchodzimy sobie tutaj i jedziemy. Przeładujmy w tym czasie. A, nie możemy w tym momencie przeładować, ani... A nie, możemy, dobrze. Okej. Wychodzimy i tu spotykamy kolejnych wrogów. Dostał głowę. One shot, one kill tak zwany. Nie wiem, czemu łapie się za brzuch. Okej. Lekko mogliśmy się uleczyć. Dlatego też to zrobiłem. Nikogo już tutaj nie ma. Tu weźmiemy pieniądze. Podniesiemy kartę pamięci i to będzie koniec odcinka.
Rico, one of the soldiers is making a run for it with the memory card. Stop him.
Tak.
Grapple onto that tramway car, and then slingshot with the parachute to skydive down there.
Tak. I w następnym odcinku zajmiemy się tym, a w tym momencie kończymy odcinek. Cześć!